W EY Academy of Business można się przygotować do wszystkich egzaminów ACCA, przy czym różne egzaminy mamy w różnej formie.
Nie pracujemy na gotowych materiałach, które wyświetlamy z prezentacji w PowerPoincie, tylko tworzymy na bieżąco przekaz. Dlatego korzystam głównie z piórka elektronicznego. Zajęcia prowadzimy naprawdę w formule dobrej atmosfery, gdzie można zadać każde pytanie. Ponadto uczestnicy mają duży taki zastrzyk mobilizacyjny, bo widzą, że uczy się grupa.
Dzięki szkoleniom podczas studiów, gdzie sylabus ACCA jest łączony z sylabusem uczelni, nasi studenci uzyskują dwa dyplomy, mają dwie pieczenie na jednym ogniu, dostają dyplom ukończenia studiów magisterskich czy podyplomowych, a oprócz tego mają tą możliwość uzyskania zwolnień z pierwszych egzaminów ACCA.
Program studiów obejmuje aspekty teoretyczne i praktyczne. Wszyscy prowadzący są bardzo otwarci, można im zadawać wiele pytań, omawiać z nimi różne problemy, które napotykamy w pracy na co dzień.
Ta oferta tych studiów zachęciła mnie głównie z tego powodu, że są one prowadzone w języku polskim. Jest możliwość uzyskania akredytacji ACCA. Mamy taką dogodność, że one odbywają się w Warszawie.
Jest ten element bardzo ważny, również networkingowy. Mam wrażenie, że to jest jeszcze <laughs> niedoceniane.
Bardzo ciekawa jest ta wymiana doświadczeń, wymiana wiedzy i uczenie się też od siebie, od innych osób uczestniczących, nie tylko od prowadzącego.
Te kursy przede wszystkim pozwalają się dobrze przygotować do egzaminów. Oprócz tej wiedzy takiej technicznej i merytorycznej, to też pozwalają na taką zapoznanie się z samymi technikami może zdawania egzaminów.
Serdecznie zapraszamy na szkolenia realizowane w EY Academy of Business.